Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj poruszymy nieco smutniejszy temat, czyli temat śmierci dziewiętnastoletniego Olka, czyli sprawę sprzed nieco ponad dwóch lat, która wyciekła do mediów w ostatnim czasie. Ja jestem ratownikiem medycznym, wy oglądacie W Kodzie Pierwszym i zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Zacznijmy od takiego T L D R, Too Long Didn't Read, żeby Wam nakreślić nieco, jak wyglądał ten temat, czyli czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miała miejsce interwencja policji, gdzie dwóch młodych chłopaków zaczęło na widok policjantów uciekać. No i co się potem działo, no to już zobaczycie sobie na nagraniu.
Pechowo nadział się udem na jeden z prętów. Rana krwawi bardzo obficie.
No i tutaj widzimy pierwszą karygodną kwestię, czyli postępowanie policjantów, którzy tego pościgu podjęli za tym chłopakiem. Ten młody chłopak chciał przeskoczyć przez płot, no i na skutek, y, jakiejś tam nieudolnej próby niestety nadział się na metalowy pręt wystający z tego płotu. No i teraz jak, jak powinno wyglądać prawidłowe postępowanie? Na pewno nie powinno się go ściągać, tak mało delikatnie mówiąc, za szmaty, jak to policjanci zrobili. W takim wypadku należy najpierw upewnić się, czy coś się w tą nogę nie wbiło, a jak potem już wam zaspoileruję, no niestety stało się tak, że się wbiło i to wbiło się prawdopodobnie w tętnicę udową lub jakieś inne duże naczynie w obrębie uda. Tą sytuację można by rozegrać lepiej. Można by się upewnić, czy nie ma jakiegoś ciała obcego w kończynie dolnej, a jeżeli jest, no to myśleć dalej. Znane są przypadki i wcale bym się nie zdziwił, jakby tak zrobili. Ze względu na ryzyko przebicia tętnicy udowej zostałaby na miejsce, załóżmy, wezwana straż pożarna. Straż pożarna by ten płot odcięła, a zespół ratownictwa medycznego wraz z tym ciałem obcym by tego chłopaka do szpitala zabrał. To już rzeczywiście tam wychodzenie nieco poza, poza schemat, aczkolwiek nie byłoby to nietaktowne, jeżeli policja wezwałaby udolnie zespół ratownictwa medycznego, zespół ratownictwa medycznego po opatrzeniu tego, co tam na miejscu się dzieje, wezwałby straż i wspólnie by działali. Przynajmniej ja na pewno na miejscu zdarzenia o takim czymś bym pomyślał, jako ratownik medyczny. No i tutaj pacjent pierwszy raz sygnalizuje, no w zasadzie to jeszcze nie, w zasadzie to jeszcze nie pacjent, no ale ten, którego policjanci sobie zatrzymali, pierwszy raz sygnalizuje, że coś się dzieje z nogą. To raczej nie zwiastuje dobrze. Policjant patrzy na swoją rękę, tutaj w słowach wulgarnych przekazuje swojemu kumplowi, że krwawi. No i ten kadr jest tutaj dla mnie najbardziej przerażający. Tak nie wygląda krwawienie, jak sobie na skórek zadraśniecie albo przetniecie się lekko kartką papieru, weźmiecie palec do buzi i po chwili przestaje krwawić. Tylko mamy tutaj do czynienia naprawdę z widocznym, masywnym krwotokiem, który czym prędzej trzeba zaopatrzyć. Tutaj dobrym postępowaniem byłoby rozcięcie tych spodni, żeby zobaczyć, co się pod tą tkaniną znajduje, czy rzeczywiście ta rana krwawi, czy krwotok jest tętniący, Jeżeli tętni, to ja bym się tutaj nie partolił i od razu założył stazę taktyczną. Jeżeli policjant takiej nie ma, no to stosował ucisk bezpośredni, co zresztą zaraz zobaczycie, że będzie robił, więc to akurat git.
Zachowane nagrania z akcji policji i pogotowia, do których udało nam się dotrzeć, ujawniają przerażającą prawdę.
Policja silnik przerywa. Słuchaj, ja nic nie rozumiem, przerywa swoją korespondencję, zadzwoń na dwieście dwadzieścia jeden i powiedz. Nie wiem, gdzie mam zadzwonić. Tak, normalnie sto dwanaście.
Tutaj u policjantów weszła mała panika, gdyż jest jakiś problem z połączeniem się ich radiostacją albo do ich dyżurnego. Jest problem z wezwaniem pomocy, chłopak krwawi, w ich oczach jego stan się pogarsza. Tutaj widzimy na nagraniu, że policjant stosuje ucisk bezpośredni na miejsce, które krwawi, a przynajmniej wydaje mi się, że na miejsce, które wydaje się temu policjantowi, że krwawi, bo dalej nie odsłonił sobie tej rany. Komfort cieplny pacjenta jest ważny, ale tutaj niestety straty tego komfortu cieplnego i komfortu tego, że pacjent jest jakkolwiek ubrany, przewyższały korzyści. Tak więc no, bez zastanawiania się tniemy w takim wypadku ciuchy. Tutaj wchodzi kwestia, że pacjent zaczyna zgłaszać problemy z oddychaniem. I teraz uwaga. Oczywiście w tym wypadku pacjent traci krew, jest w szoku, może mieć znaczące trudności z oddychaniem. Sytuacja też tutaj nie pomaga i zachowanie policjantów nie pomaga w tym szczególnie, gdyż w momencie, kiedy pacjent zgłasza duszność, nie wiemy, czy to jest subiektywna, czy niesubiektywna. W każdym razie nie wiemy, czy ma pokrycie w wartościach parametrów krytycznych. Być może już stracił dużą ilość krwi, być może ta duszność wynika tylko i wyłącznie z wpływu komponenty emocjonalnej na stan pacjenta. Czyli co wystarczyło zrobić? Powiedzieć mu: ziomek, ze spokojem, pogotowie już do ciebie jedzie, zaraz wszystko będzie git i zacząć, załóżmy, zbierać wywiad medyczny. To by było zdecydowanie bardziej przydatne z perspektywy udzielenia komuś pomocy niż twierdzenie, czy ten człowiek pajacuje, czy nie pajacuje, no bo w tym momencie nie ma na to czasu i jest to kompletnie zbędne, więc tutaj zachowanie policjanta też, też nie należy do najlepszych.
Pojazd.
Naśmiewają się z niego, krzyczą, żeby nie pajacował, żeby się nie wygłupiał, a on się dusił.
Uspokój się, uspokój się. No co ty, chłopie, naputany jesteś, czy co?
Tutaj widzimy, że wchodzą u chłopaka jakieś zaburzenia świadomości. Z tego, co w internecie można znaleźć co do tej sprawy, to przy nim nie zostały znalezione żadne substancje. Jeżeli chłopak wcześniej ze mną gadał stosunkowo normalnie, a nagle zacząłby się zachowywać w taki sposób, szczególnie po obfitym krwawieniu, jest to olbrzymi sygnał alarmowy, że dzieje się coś złego.
Uspokój się. Powoli, okej?
Tu po kilkunastu minutach przyjeżdża karetka. Nagrania ujawniają, że medycy się nie spieszyli. Nie włączyli nawet sygnałów świetlnych i dźwiękowych.
No i tutaj jedyna kwestia, za którą zespół ratownictwa medycznego można bronić, który przyjechał na miejsce, i to jest bardzo, bardzo często powielany mit, że karetki i ogólnie medycy na miejsce zdarzenia się nie śpieszą. To, jak karetka ma się udać na miejsce zdarzenia, czy na sygnale, czy nie, czyli czy jako pojazd uprzywilejowany, czy jako pojazd zwykły ma się udać zespół na miejsce zdarzenia, decyduje dyspozytor. Żaden członek zespołu, czy tam byli, z tego co można wyczytać, dwóch ratowników medycznych oraz lekarz, nikt nie miał wpływu na to, jak oni się dostaną. Dostali wizytę na tablet, więc jeżeli oczywiście nie zrobili jakiegoś świństwa typu, że wizyta wpadła jako wyjazd na sygnale, a oni na sygnale nie jechali, no to działali tutaj w zgodzie z prawem. Za wszystkie rzeczy, które za chwilę zobaczymy, będziemy już ten zespół krytykować, ponieważ było to zachowanie poniżej wszelkiej krytyki, aczkolwiek twierdzenie, że medycy się nie śpieszyli, bo nie przyjechali na sygnale, nie było to ich złą wolą. Tutaj dał ciała ten, kto przekazywał informację dyspozytorowi medycznemu, czyli znając życie dyżurny policji lub któryś z funkcjonariuszy na miejscu zdarzenia, albo dyspozytor medyczny, który wysyłał ten zespół do zdarzenia.
Udem nadział się na ten płotek, ma wbite w udo. Nie może oddychać. Nie może oddychać, nie wiadomo, bo trochę pajacuje i ciężko powiedzieć, raczej pajacuje.
Tutaj pojawia się kolejny raz określenie, że pacjent pajacuje. No, z tego co widzę, to zaczyna pajacować tym bardziej, im bardziej ucieka mu krew, tak więc ja bym się już pośpieszył.
Lekarz ani ratownicy nie wyjmują noszy i wloką Olka do karetki.
Ok, widzimy tutaj kolejny kardynalny błąd, czyli próba pionizacji. Na, na skutek tej próby już finalnie pionizacja pacjenta z urazem, który bezpośrednio zagraża jego życiu lub zdrowiu i z masywnym krwotokiem. No, ja bym się już pokusił, szczególnie że tam zespół pięknie jest wyposażony w nosze elektryczne, więc nosze te niemalże same wyjeżdżają i same wjeżdżają. Ja bym już się pokusił o to, żeby jednak tymi noszami wyjechać, a wcześniej tego pacjenta zbadać.
Policjanci chcą mu zdjąć kajdanki, ale ratownik stwierdza, że chłopiec ma w nich pozostać.
Kajdanki Nie, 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 udaje na razie, nie?
Tutaj akurat muszę obronić zespół. Już Wam tłumaczę, dlaczego, dlaczego my jako ratownicy wolimy, żeby ten pacjent pozostał w kajdankach. Tam na miejscu zdarzenia był duży chaos. Nie wiem, na ile tutaj ten materiał jest pocięty, a na ile jest niepocięty. No ale ratownicy dostali zapewne info od policjantów, że to jest jakiś tutaj małolacik, który chwilę temu przed nimi uciekał. Do tego teraz zachowuje się nieco dziwnie. Zespół ratownictwa medycznego tutaj jest od chwili. Oni nie widzieli tutaj tej całej konwersji objawów i wszystkiego innego.
Tak więc nie wiedzą, z kim mają do czynienia.
Gdzie on by im uciekł z tą nogą? Czym by ich zaatakował? Więc mogli odpuścić to skucie.
Tutaj wypowiada się mama świętej pamięci Olka. No niestety to akurat jest do podważenia ze względu na to, że taki pacjent może nas zaatakować dosłownie wszystkim, na przykład nam tą ręką machnąć. Tutaj nie mówię już stricte o tej sytuacji, ale kiedy ktoś jest pod wpływem środków psychoaktywnych, to naprawdę takim machaniem rękoma może uszkodzić cały zespół w sekundę i nie potrzeba wiele, wystarczy jakoś niefortunnie dostać cios na twarz, żeby nas zamroczyło. No i potem jesteśmy jako zespół ratownictwa w niebezpieczeństwie. A dobry, dobry ratownik to żywy ratownik, więc w takim wypadku jako ratownik medyczny na miejscu zdarzenia najpierw bym dokładnie tego pacjenta zbadał, zebrał dokładny wywiad, no i jakbym już ten dokładny wywiad znał, to oczywiście e, poprosiłbym policję o zdjęcie kajdanek, no bo one by utrudniały mi medyczne czynności ratunkowe. No ale że tutaj zespół ratownictwa popełnił błąd, tego wywiadu dokładnie nie zebrał, oni dalej nie wiedzą, co się dzieje z pacjentem, no to sytuacja wygląda jak wygląda. Ja jak widzę tego pacjenta, gdzie już w swoim życiu ratowniczym, mimo że całkiem krótkim, no to widziałem ich setki, to, to patrząc na zachowanie mm, takiego człowieka, to podejrzewałbym albo, tak jak ratownik zapytał, środki psychoaktywne, albo już duże, duże zaburzenia świadomości spowodowane tym krwotokiem, no tylko że chyba zespół nie jest świadomy w ogóle, z jakim krwotokiem mają do czynienia, więc no tutaj to, to, to na błędów i błąd goni błąd.
Nie oddychaj.
Pacjent mógł być we wstrząsie. Każdy pacjent, który domaga się tlenu, który zgłasza duszność, wymaga natychmiastowego działania.
Tutaj doktor Baumberg się wypowiada, czyli ekspert do spraw ratownictwa medycznego. No i oczywiście mówi świętą prawdę, to jest nie do podważenia. Jeżeli pacjent krzyczy, że potrzebuje tlenu albo że źle mu się oddycha, że zgłasza jakąkolwiek duszność, to jest pacjent, któremu trzeba się przypatrzeć z dużą dokładnością.
Karetka dopiero po kilkunastu minutach rusza w stronę szpitala. Powoli i bez sygnałów.
No i tu zespołu ratownictwa medycznego już nie da się obronić pacjenta w takim stanie, czyli po intensywnym krwawieniu z okolicy uda. Mamy przekonanie graniczące z pewnością, że jedno z dużych naczyń krwionośnych zostało przerwane. Z zaburzeniami świadomości, z zaburzeniami zachowania. Jeszcze jest to młody pacjent. W takim wypadku pokusiłbym się na pewno o jazdę na sygnale i no, nie zwlekałbym z przekazaniem tego pacjenta na szpitalnym oddziale ratunkowym.
Proszę was, dajcie mi tlen. Ja nie chcę do taty.
Czemu
Chcesz kofy? Bo nie żyję.
Tutaj mnie już nawet ciarki przeszły, a mam się za względnie odpornego na takie sytuacje. W każdym razie to już bym kwalifikował jako bardzo szeroko zakrojone zaburzenia świadomości, jako jakieś uczucie, uczucie odrealnienia pacjenta i to już jest kolejny, kolejny jeden z wielu sygnałów alarmujących, że temu człowiekowi dzieje się coś bardzo złego.
Patrzy pan, jak on walczy, jak on chce żyć, ten dzieciak.
No i tutaj tego, czego już na nagraniach nie widać, chłopak zostaje przekazany w ręce personelu szpitalnego oddziału ratunkowego, dochodzi do zatrzymania krążenia, no co nie jest zbyt trudne do wydedukowania, że na skutek takiego masywnego krwotoku w końcu serce bić przestanie. Jeżeli chodzi o moją opinię, to zachowanie policji na miejscu zdarzenia od początku było nieprofesjonalne, ale nie aż tak karygodne jak zachowanie zespołu ratownictwa medycznego. Policjanci w znakomitej większości ratownikami medycznymi nie są, aczkolwiek wzywając zespół ratownictwa medycznego, pacjent jednak oczekuje, że przyjadą do niego ludzie kompetentni, którzy się nad nim pochylą i którzy go zbadają, szczególnie że mamy tutaj do czynienia ze stanem, który no, wypełnia wszystkie znamiona stanu nagłego. Tak więc po tym, jak wypowiadała się na ten temat matka Olka i po tym, co ta kobieta zobaczyła, mogę jej z całego serca współczuć, że spotkało ją coś takiego. Całe środowisko ratowników medycznych jest w ciężkim szoku, bo uwierzcie mi, w znakomitej większości, przynajmniej ja na swojej drodze, spotkałem ludzi, z którymi pracuje się świetnie i z którymi dla pacjentów działamy, no naprawdę fenomenalne rzeczy. Ja, mówiąc sam za siebie, nie wiem, co by musiało we mnie wstąpić, abym ja w taki sposób postąpił. To po prostu nie jest zgodne, już nawet nie chodzi o y, kwestię tego, w jakim zawodzie pracuję, tylko no, kwestię tego, jakim człowiekiem jestem. Tak więc jest to dowód, że niektórzy jako ratownicy medyczni pracować nie powinni i trzeba sobie to powiedzieć wprost. Mamie Olka składam serdeczne wyrazy współczucia, ratownikom oraz lekarzowi, którzy są na nagraniu. Życzę tego, aby już nigdy nie mieli do czynienia z jakimkolwiek pacjentem i aby siedzieli w pierdlu i aby pierdzieli w pasiak, ponieważ ich zachowanie i postępowanie na miejscu zdarzenia oraz ogólne postępowanie z tym pacjentem było poniżej wszelkiej krytyki. Niech te słowa wybrzmią, niech to się niesie i niech to pójdzie szeroko, jeżeli chodzi o środowisko ratowników medycznych. Ode mnie to tyle. Kolejny film będzie już nieco weselszy. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie ten film, niech to się niesie, gdyż takie coś nie powinno już mieć nigdy miejsca.